Dawniej przecież byli słynni hazardziści, którzy się potrafili zakładać o to, która z dwóch wron pierwsza usiądzie na płocie. Teraz już właściwie ich nie ma. Widownia bardziej zmieniła się na widownię piknikową. A jeżeli chodzi o emocje, emocje są zawsze. Dlatego, że tam, gdzie jest ruch, gdzie jest rywalizacja, gdzie możemy nawet wirtualnie postawić na zwycięzcę, to już są właśnie te emocje. A jeszcze doszły kłusaki, gdzie ta ekspresja jest jeszcze bardziej widoczna.
Kto przychodzi dzisiaj na tor wyścigowy?
No, dawniej pod kasami totalizatora można było spotkać i pana mecenasa, i tego, co z wózeczkiem złom wozi. Teraz to już właściwie i oni są, ale są i rodziny z dziećmi, zwłaszcza że nasz tor jest typowym torem kurortowym. Tylko w sezonie kanikuły tu się odbywają gonitwy. Najwięcej, jak pamiętam, to było 12 dni wyścigowych w roku. Dlatego, że bieżnia jest dosyć wąska, jedna z niewielu w Europie już trawiastych, trudnych do utrzymania. No a teraz, jeżeli mamy 4 dni wyścigowe, to i tak jest bardzo dużo. Ze względu na to, że koni do biegania jest mniej. I tak jak dyrektorzy mówili, coraz trudniej zdobyć konie do biegania. Poza tym jeszcze jedna rzecz jeszcze. Nie ma już gonitw stiplowych, gonitw przeszkodowych. Z wielu względów. Wybranie konia do stipli jest rzeczą bardzo trudną. Nie każdy koń się do tego nadaje.
Mówi pan do mnie językiem dla mnie zupełnie niezrozumiałym.
No, przepraszam. Mówię o wyścigach przeszkodowych, dystansowych wyścigach przeszkodowych, gdzie koń musi być i wytrzymały, i skoczny. Ale również jeździec. To nie może być jeździec, który jeździ wyścigi płaskie od miasta do miasta, jak my to nazywamy. To musi być również jeździec, który potrafi skakać.
Dziękuję panu pięknie.